Dzień dobry, tutaj znowu ja. Będę wam pokazywał, jak zrobić prosty, no, można do filmu, do garażu, nie wiem, do czego wam to się przyda, ale może się przydać. Okej, widzicie, jak widzicie, tutaj mam już złączone klocki, można zrobić byle jak. I tutaj też można zrobić byle jak. Potrzebne będzie do tego to. Widzicie. I teraz bierzemy najpierw to, wkładamy, potem bierzemy to. Okej. Bierzemy to. I potem bierzemy jeszcze to. Okej. Teraz jeszcze muszę tutaj podłączyć. No, chyba muszę zrobić cięcie. No, zrobię. Okej, jesteśmy po krótkiej przerwie. I teraz patrzcie. Okej, mamy już zrobione. Oczywiście, jak film Wam się spodobał, subujcie, lajkujcie, napiszcie coś w komentarzu. Będę czy nagrywać następne filmy z tym, no, z czymś, nie wiem. No, na razie i cześć.